Dzień dobry kochani, ja jestem Marta i dzisiaj będziemy lecieć do Ameryki. Ja jestem właśnie na lotnisku w Poznaniu, używam mikrofonu, bo jest tu mega głośno. To jest mój pierwszy raz wylatywania z Poznania i lotnisko jest generalnie mega małe. A mój lot jest opóźniony o piętnaście minut, więc mamy pierwszy challenge pod tytułem przesiąść się w Amsterdamie w dwadzieścia minut. Będzie zabawnie. Zobaczymy, czy mi się uda. No i cóż, ja mam nadzieję, że lecę niedługo na boarding i widzimy się w Holandii. Jest godzina szesnasta pięć, czyli mamy takie trzydzieści minut do gate'a. Nie mam pojęcia jeszcze, gdzie jesteśmy, ale chyba zdążymy, jestem dobrej myśli. Pozdrawiam z lotniska w Amsterdamie. Utknęłam w kolejce paszportowej, mimo że mój, e, mój lot był na fast tracku, to stwierdzili, że w sumie jak mam europejski paszport, to mogę sobie postać w kolejce, więc zobaczymy. Jest godzina szesnasta dwadzieścia. Trochę się zmachałam po tej kontroli paszportowej, ale jestem. Już widzę mój gate, więc zdążyliśmy. Zaraz wchodzimy do samolotu. Jej! We made it! Dobiegłam. Ja już byłam jedną z ostatnich osób, więc idę szybko, ale lecimy do samolotu. Szybki łazienka w samolocie check. Dopiero co wystartowaliśmy. Um, mamy dwa lustra, więc nie jest tu aż tak klaustrofobicznie. No ale łazienka jest malutka. O, tu jest zlew. Tu dosłownie o. Jest okej. Plus e, super rzecz, e, w tym locie mój rząd jest cały wolny, więc nie muszę się nikogo prosić o wejście do łazienki. To e, sprawia, że jestem szczęśliwa, e, bo ja się boję zapytać ludzi, że czy mogą wstać, żeby mogła wejść, więc czuję się super.
Kolejny raz K L M popisało się z jedzeniem. Obiad był przepyszny, taki prawie domowy. Dawno nie jadłam tak dobrych rzeczy w samolocie. W tak długiej podróży pielęgnacja to podstawa. Zawsze pamiętajcie o nawilżeniu i kremie z filtrem, zwłaszcza jeśli siedzicie przy oknie. A co do mojego siedzenia przy oknie, to krótko po tym jak powiedziałam, że nikt koło mnie nie siedzi, dosiadła się dziewczyna, więc już nie było wychodzenia do łazienki.
Jestem z powrotem w Stanach. Jestem turbo zmęczona. E, Lotnisko w Atlancie nie sprzyja ludziom, którzy chcą spać, ale jakoś sobie radzimy. Zaraz wam pokażę, e, jak będziemy spać przez chwilę. Myślałam, że pójdę jeszcze sobie ogarnąć wodę i zrobić pielęgnację wieczorną, ale tu się kręci tyle ludzi, a ja już sobie <laughs> zaklepałam kanapę, że poczekam tak po północy, y, się zwlekę z tej kanapy i jak będzie po prostu mniej ludzi dookoła, to sobie pójdziemy ogarniać siebie. No bo bardzo nie chcę stracić tej kanapy, podoba mi się i, no i chciałabym się chociaż trochę przespać. Tak, mamy teraz dwanaście godzin przesiadki. Jest około dziesiątej P M, lot mamy o ósmej rano. Jestem bardzo zmęczona. Tak. Widzimy się później, pa.
Dużo czytałam o tym, że żeby uniknąć jetlagu, najlepiej żyć od momentu wejścia do samolotu już czasem, jaki jest w naszej destynacji. No oczywiście mi to nie wyszło, tutaj jest środek nocy, ja robię pielęgnację i wybieram się na spacer po lotnisku. A najlepszym dowodem na to, że jestem może mistrzem researchu, ale już niekoniecznie wdrażania tego w życie, może być mój jetlag, który miałam w Polsce, który trwał prawie cały tydzień.
Właśnie czytałam, że lotnisko w Atlancie jest jednym z najbardziej uczęszczanych na świecie. No chodzi mi o to, że jest najbardziej busy. A nie widać tego teraz wcale. Wiadomo, ludzie po prostu śpią gdzie mogą, jest druga w nocy. My się właśnie wybieramy na terminal B, z którego będziemy lecieć rano. I chciałabym coś zjeść. Chciałabym spróbować czegoś nowego, ale nie wiem, jak to będzie, bo no jest druga w nocy, więc myślę, że moje opcje mogą być dosyć limitowane. Jestem właśnie w pociągu, czekam aż odjedzie, tylko że on coś nie odjeżdża od trzech minut. Nie wiem, co się dzieje, w Denver to jakoś szybciej działa.
Szybka zmiana planów, bo no nic nie jest otwarte o drugiej w nocy, nawet na lotnisku. Nie wiem, co ja sobie myślałam, tak szczerze. Więc lecimy w szybkie spanko już pod moim gate'em na krzesełkach. O tu. I wstaniemy sobie o szóstej rano i wtedy pójdziemy coś zjeść. Już hopefully coś będzie otwarte, bo trochę jestem głodna.
Moi drodzy, jest godzina piąta rano. Ja już się zebrałam, bo stwierdziłam, że jak wstanę o tej szóstej i zanim się zbiorę i gdzieś pójdę szukać tego jedzenia, no to, to może być ciężko i tak w pośpiechu wracać, nie, nie moja bajka. Więc wstałam sobie o piątej. Generalnie się wyspałam. Trudno mi stwierdzić, czy spało mi się lepiej tutaj, na terminalu B, czy tam. A, bo tak, tu było zdecydowanie zimniej, ale było dużo ciszej z kolei. Więc generalnie wydaje mi się, że jakość snu miałam lepszą. A teraz e, na śniadanie wymyśliłam, że pójdziemy do Dunkin' Donuts. W Dunkinie aż trudno uwierzyć, bo w sumie łącznie już w Stanach mieszkam dwa lata, ale w Dunkinie byłam tylko raz w Berlinie. I to też chyba tylko dlatego, że to było jedyne miejsce, gdzie dało się wejść. Nie, żebym coś miała do Dunkina, po prostu mam wrażenie, że Stany dzielą się na wschód, który jest właśnie bardzo za Dunkinem, i na zachód, czyli już bardziej w tym moim Colorado, gdzie ludzie są bardziej za Starbucksem. Więc zobaczymy. Zrobimy sobie teścik Dunkin' Donuts. Znowu zmiana planów. Podeszłam do Dunkina, on jest zamknięty i się otworzy dopiero od szóstej, jak się okazuje wszystko na tym lotnisku. Jeszcze do tego zobaczyłam, że ten Dunkin' ma dość średnie opinie na Google, ale znalazłam, może nie sieciówę, więc coś takiego chyba, no nie powiedziałabym, że lokalnego na lotnisku, no ale nie takiego, co można znaleźć wszędzie. Nazywa się Roast Coffee House i ma cztery siedem gwiazdki na pięć na Google, a to przy tych wszystkich innych, które mają dwie, no to jest bardzo dużo. Więc can't wait, I'm so hungry. Przy okazji jest też bliżej, bo tu musiałam cały terminal praktycznie przejść do tego Dunkina i i tak był zamknięty. Jestem mega głodna już. Kolejna zmiana planu. Zmienili mi gate i terminal, z którego odlatuję, więc musiałam się stamtąd zawinąć. Ale patrzcie, co tu mam. Otwarty Dunkin'.
Więc jednak będzie test Dunkina. Mamy tutaj awokado toast z baconem. Taki trochę biedny, chociaż ten chleb wygląda całkiem ładnie. Myślałam, że to będzie coś w stylu gniazdka, to się nazywa apple riffler, ale to chyba może jakiś pączek z jabłkiem. I kawusia. Sama w sobie jest trochę średnia. Masa cukru, ale ujdzie. Za trzynaście dolarów nie będę narzekać. I dobra, to miała być przebitka, ale muszę wam od razu powiedzieć, bo nie wytrzymam. To, jak ogląda to ktoś, kto ma Dunkina w pobliżu, to jest najbliższe polskiemu pączkowi, co jadłam kiedykolwiek w Stanach. Jest super. Nie ma jakoś super dużo dżemu, ale jest naprawdę dobra. Takie właśnie jak polski pączek. Aż poszukam Dunkina u siebie w Colorado. Jeżeli chodzi o kawusię, no to taka niezbyt, bardzo kwaśna, dziwna, ale cieszę się, że wzięłam taką dowaloną z cukrem, bo myślę, że jak kawa jest średniej jakości, to ciężko by mi było taką normalną wypić. Jest okej, może być. Może być. Generalnie nie narzekam. Myślałam, że będzie gorzej. Jestem zadowolona. No i jem, więc ogólnie jestem happy. Miałam bardzo ambitne plany na tę przesiadkę, no w końcu dwanaście godzin to jest tyle czasu. Miałam montować już to wideo, robić kurs, uczyć się, ogólnie być bardzo produktywna. No a jak się skończyło, to właśnie widzieliście na tym filmie. Latając do i z Colorado zdążyłam się już przyzwyczaić do turbulencji, które bardzo często tu występują, a to przez góry, bo górskie wzniesienia zmieniają kierunek i prędkość wiatru, a to właśnie prowadzi do turbulencji. Wysiadłam z lotniska w Colorado i patrzcie.